Gośćmi Motoradia są dzisiaj przedstawiciele Stowarzyszenia Motokilometry. Przedstawcie się panowie.
Panowie, pytanie do was. Dalej, szczupaczek, przedstaw się pierwszy.
Bo będę musiała z waszym rzecznikiem prasowym rozmawiać. Powiedzcie mi trochę o tym stowarzyszeniu. Kiedy powstało, a w ogóle to dlaczego powstało? Po co było wam potrzebne stowarzyszenie?
To może na początek oddam od razu głos koledze. Nawijaj, nawijaj.
Bardzo sprytnie, <laughs> dziękuję stowarzyszeniu.
Daleko się posuwam. Ochujałem, ochujałem.
Ja nie.
Nie, zaczął nas nagrywać.
Ja będę kamerował.
Debile.
Majta, wywiad do radia.
Dziękujemy za zadanie pytań, ale czujemy się dość niezręcznie, będąc w majtkach przed mikrofonem Motoradia.
Ochujałem, ochujałem. Każdy musi.
No właśnie, przyjechali i w samych gaciach latają po mieszkaniu Suzuki.
Możemy poprosić o powtórzenie pytania?
Bo nim zestał.
To jest wywiad, dawaj.
Ochujałem, ochujałem.
Powiedzcie kilka słów o
Nie. Tylko od teraz nic o rybach nie mówimy.
Czyli turystyka, tak? To rozumiem, że to jest jedna ścieżka. Coś jeszcze myślicie poza turystyką?
Handlowanie dziewczynami, prochy, broń i tym podobne, nie?
Pornografię można pójść, na tym jest duża kasa.
Pornografia. Dlatego siedzimy tu w gaciach prawdopodobnie, od tego się zaczyna.
Ochujałem, ochujałem.
Ale tam można dżingiel puścić, nie? Macie jakiś dżingiel? Wymyślimy wam dżingiel.
Ochujałem, ochujałem.
Tą pornografię teraz mam rozjebany cały wieczór.
A to teraz ty zadajesz pytania?
Panie redaktorze, nie jestem przygotowany.
No jedź. No jedź.
Nie, pierwszy noc gdzie śpimy?
Czy potrzebna pomoc?
<laughs>
Ty załatwiłeś noclegi w Kłodzku.
W Kłodzku. Pozdrawiamy Szczupaczka.
Ochujałem.